Siema widzowie, z tej strony Mateusze trzy K P C D niemożliwe. E, dzisiaj zbieramy na najdroższy autobus za sto osiemdziesiąt trzy tysiące. Będę jeździł z kanarkiem. Będziemy mówić czarny piątek i nie patrz, potrzeba biletów, więc no fajnie, no będzie w ogóle. sto osiemdziesiąt trzy tysiące. Nawet nie chcecie wiedzieć, ile kosztuje zatankowanie tej całej ciężarówki, bo to jest za drogo, nie stać mnie. dziesięć tysięcy. Nie, tego nie kupuję za nic. Nie, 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 nie. No dobra, no ale no jest fajnie, bo yy, będziemy mieli ten autobus najdroższy. Oczywiście jedziemy z Kanią najdroższą, yy, jak zwykle. Nie, nie sprzedałem, bo jest spokojnie. Yy, radar detektor siedzi. Jedziemy sobie do Darłowa. Czekajcie, tak wam dam ekran, bo tak wcześniej było źle. Wyprzedzamy jakiegoś typa. Ino raz. Iweko. Co to jest? Skania najlepsza. Sajkan. Gdzie tym B M się kręci? Klasycznie, jak na P C D. Teraz idziemy do tego. Będziemy jeździć na sławny magazyn z powrotem. Wiem, że sam mogę kamerkę oddalić. Że musimy teraz kamerkę oddalić, żeby jakąś fajną miniaturkę zrobić. Jak zwykle jak nagrywam, to musi padać. To jest klasyk. A ten to jeszcze niech wężej przyje-, wiedzie. Arnatka. Sam że jak debil. O, bemiarz. Bokiem polecimy? O, polecimy! Tak szczerze to się nie, to się nie opłaca tego chyba sławną magazyn wozić. Bardziej to chyba do Sławno Dino. Się bardziej opłaca. Jeździmy tak, plan jest taki, jeździmy do Darłowa. Muszę tak. Jeździmy do Darłowa i z powrotem. Teraz nie będziemy jechać przez Domasławice, bo mi się nie chce. Super, teraz sobie pojadę od razu tamtą, żeby się rozpędzić. Sajkan ładnie siedzi.
Reja jest. No i lecimy. Zdrowie. dziesięć łapek w górę i kolejny odcinek z P C D. Wierzę w was. A wy wierzcie w to, że mi nie zabraknie paliwa. Bo też tak może być. I ja tego bardzo nie chcę. Będziemy, poczekajcie, jak sprzedam jeszcze autobus, to będziemy mieli sto osiemdziesiąt trzy. To jeszcze, to jeszcze musimy takie dwie trasy chyba zrobić. Chyba że trochę na B M-ką pojeździmy, zobaczymy. Widzowie, może jeszcze trochę B M-ką pojeździmy po, po, po tym, po tym. No po mapce, może B M-ką trochę pojeździmy. Bo też tak by było fajnie. Radar detektor się pisz, się drze. O jas, o jas. A no ja... Zobaczymy. Hogaty prawdziwy? No nie, nie. To nie prawdziwy, no bez przesady. Ten, to, ten bot to się nie chce zastanowić, czy jedzie, czy nie. Nie no, chciałem chcę zrobić miniaturkę, tylko chcę zrobić, żeby deszcz nie padał. Dobra, macie timelapsa, ale... Nie, dobra, nie, żadnych timelapsów. Będę sobie z wami gadał po prostu. E, żeby, bo, bo dawno nie było odcinku. To, tak, to też tak trochę smutno. Chciałem jeszcze na B P do Darłowie, w Darłowie dojechać. Wiecie co, chyba będę musiał zatankować. No niestety. Hmm. Niedobrze.
Chyba że Betą trochę pojeździmy, no to sto osiemdziesiąt trzy, sprzedam autobus. sto siedemdziesiąt potrzebujemy, no. No to sto siedemdziesiąt mamy w kieszeni, no to musimy sto siedemdziesiąt zarobić. sto siedemdziesiąt trzy dokładnie. Puściłbym nam jakąś muzyczkę, tylko wywali prawa autorskie i będzie pod tyle. Film usunie na YouTubie. Fa i, i tyle będzie. Puściłbym, puściłbym, ale no. Tak to wygląda, moi drodzy. Zanim ja będę puszczał muzyki, to bym się nauczył jeździć. Bo to też jest e, u mnie e, z, e, z, e, jak to się mówi? Zmniejszowana... Dawaj, wyjeżdżając ma... Dawaj! Dawaj, dawaj, dawaj! No jedź, paliwo mi się czerpie! Pacanie. Ja pierdzielę, baranie, jedź! Brawo! Dobra, mamy... Sobie wyciszę to, bo to wam może przeszkadzać trochę. Darłowo Volkswagen Auto. Lecimy od razu, e, moi drodzy, na ten, e, na, e, na do tego, do Darłowa i bardzo oszczędnie, jakbym chciał pojechać. Tak szczerze, to bardzo, ale to bardzo oszczędnie. Tak, żeby mi jak najmniej spaliła e, skakanka. <laughs> Ła, myślałem, że się zablokujemy. Po przyjeździe do Darłowa trochę Betą pojeździmy, bo dawno nie, da, dawno nie, dawno nie jeździliśmy na odcinku. Nawet nie wiem, czy w ogóle jeździliśmy. A ja ją, a ja ją mam już od bardzo, bardzo dawna. No nie wiem, czy jeździliśmy, tak się teraz zastanawiam. Wiedziałem. A ciekawe, czemu to jest takie, takie tam, tutaj o, przy liczniku, taka dziura, czy jak to tam. No to Jotka ładna od środka, widzimy, powodzi się. Ładnie tutaj powodzi się Toyotce. Tylko żebym ja w nic nie wjechał. Monitorek jakiś tam jest. Elektroniczne liczniki są. Jakiś debil mnie B M W-ką wyprzedza chyba.
Zaraz będzie pisać ban. Wow, wow. Co było do ukradnięcia, moi drodzy? Jak debil teraz tego ten autobus wyprzedzę. To jest, moi widzowie, porad-, moi drodzy widzowie, poradnik, jak być debilem. Dobra, a Passatek za pięć tysięcy to nie żałuję. To nie. No to jeszcze trochę po-, po-, pocenzurować te, te rzeczy na czacie. Przydałoby się w sumie. Jeżeli ktoś ma Dodge'a tego, to na-, napiszcie w komentarzu, bo chciałem na-, na-, nagrać taką recenzję, że tak powiem. Ale w P C D, ale w P C D Dodge'a czy ktoś ma. Chcę zobaczyć tego typu rejestrację, bo jestem tak ciekaw. C dziewięć Ksobi. Nie wiem, czy tego typa wczoraj nie widziałem. Nawet ostatnio. Jest, ale te... Cieka- zobaczymy, czy się da wyprzedzić. Jak mi zajedzie drogę, to to jest śmieć. Jestem ciekaw jego rejestracji, tak chcę też zobaczyć. Patrz, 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 patrz. Na podwójnej ciągłej rekord video, typie! O, wiedziałem. Co debil. Nie lubię takich ludzi, no to jest chyba proste. Teraz tym razem za mną co jedzie. Włączymy sobie światła, bo ja nic nie widzę. No dobra, dojedziemy na, do tego Darłowa. Jeszcze tutaj ostatni nam przyjazd został, bo za dwadzieścia litrów tutaj przyjadę sobie. Ale to kiedyś. Muszę najpierw dziesięć ka zarobić. Ja nie, żeby mnie stać na zatankowanie w ogóle tego, tego bydlaka.
Też teraz go tak biorę, a co to, nie, no nie. Nauczył, no tak samo ja. No patrzcie widzowie, jakie piękne Toyotki wiezie, wieziemy z typem, z, z którym się, e, któremu na, przed chwilą napisałem record video. Wieziemy do darłowskiego salonu e, e, samochodowego, który tych Toyotek nawet nikt nie kupuje. No i do przodu, typie. Brawo. Pięknie dostarczona paczucha. Trzeba sprzedać autobusik. Sprzedajemy nasz autobusiczek. Mercedes Wariat. Nie wariant, tylko wariat. Nie mamy Mercedesa Wariata. I trzy tysiące sobie zarobimy na B M. I chcę zobaczyć coś jeszcze. Jakbym wyszedł z Transita i bym dołączył do Truckerty, ile bym miał kasy. A, no. Powiększyłby się trochę. Wam powiem, moi drodzy widzowie. To jedziemy na Citizena. Ale do Darłowa. Bo nie lubię Sławna. Ja Sławna nie lubię, wolę Darłowo. To jest takie... A, to jest ten to, Torch Magnet. To jest ten Dodge Magnet. Nie wiem, jaką. Um. Może być taka, no niech będzie. Jeszcze nawet nie wiem, czy taka jest. Nie, prawa autorskie! Uciekamy. Skąd? Ruskodino Bobrowice? Nie, nie, nie. Za długie. Wyłączam. O. Nie no, ja muszę z dźwiękami grać. Jest źle. Co jest? Ej, co tam? Co, co się dzieje, Bemi? Bemio?
Ej, B M A w ogóle nie jedzie, co jest? O, teraz jedzie. Hmm, muszę zatankować, ale to na pewno nie teraz. Hmm, nie wiem, no. Nie będę tankował, przecież starczy mi piętnaście litrów. Jakbym jechał Dodge'em, to ja musiał, no niestety. Jest. Tragedia. A tutaj się da brać paczki, jak się jedzie z autem? Uuu, nie wiem. Takie zachęcające, tylko bliżej coś bym chciał. Tak do Sęczkowa i będzie spoko. No ciężarówką se nie pojeżdżę, no niestety. Teraz zatrąbię. Idziemy kupić hot doga. O! To to fajne, to to biorę. Takie zlecenia potrzebujemy. Takie fajne zleconka potrzebujemy. A nie jakieś darłowa ruska dina do Karwic. Z bokiem do Biedry, a co tam? Tatu. Dzień dobry, pizzeria Uber Eats. Uber Eats bierzemy. Uber Eats. Jestem Uber. Uber jedzenie jestem. Jestem Urban jedzenie. Jestem taksi jedzenie. <laughs> Uber jedzenie. O kur... Będzie tutaj, tutaj się będzie boksowała. Znaczy, no nie, nie boksuje się, dziwne. No w sumie to jest A W D, no to może się nie boksować. Patrzcie. A spróbujemy ją na, na boks zarzucić. To też nie będzie takie łatwe.
No nie no, jednak zarzuciłem ją. Co tak teraz tak chce kręcić? Co jest? Bema! Beta. Nie poznam cię. Nie poznaję cię. Aha. Nie no, ja nie chcę na D W dwieście pięć. Chyba gdzieś nasi, nasi po-, policjanci stoją. Panie policjancie, zrób mi pan zdjęcie. Panie! Chcę na Instagrama fotkę. Zrobi mi pan? Zrobi mi pan, pan na Instagrama fotkę? Proszę. Zrobisz. Zrobisz. O. Ładnie zrobiona. Co się boksujesz, Bema? Spokojnie. Nigdzie się nie śpieszymy. No ja nie chcę na D W dwieście pięć. Czy wy słyszycie? No nie wiem, na przykład Rusko Dino do Darłowca. No to fajne. Ale no... Oczywiście jak typowy, typowy maluszek trzeba stanąć w rowie. Co tutaj zarzucę. I wam <laughs> pokażę, jak to pięknie. Macie, frikama. Tylko ja się nim posługiwać nie potrafię. Czekaj, bo z jakieś zlecenie. O, to, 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 to potrzeba. Pizze mrożone do, do tego, pizze mrożone do dino. No to, to fajne, no, ale no. Oczywiście zapomnieliście o subskrypcji mojego kanału Mateusze trzy K, która jest najlepsza. Widzowie, czy już zasubskrybowaliście najlepszy kanał, który ma pięćdziesiąt dwa suby? Czy tam czterdzieści ileś? Musicie się pochwalić. Lecimy po niemożliwe, coś, po coś niemożliwego. Tysiąc subów do końca wakacji. To jest niemożliwe. Nie wbijajcie tego na stówę, ale... No, marzenia to marzenia. Może nie takie marzenia, tylko będę na to tak jakby pracował. No.
No mogę wam kupić na tej knopce, na tym, tym teraz. Patrzcie. Transit. Kupię na tym. Pokażę wam, ile to ma miejsca. No mogę tego kupić, chociaż nie chcę. Ten masz bardzo duży, to bonus. Mm, pojedziemy sobie flikamem tutaj ładnie. Ale zobaczcie, ile to jest biletów do sprawdzania. A co nie wiem, na przykład tutaj zasiedzę, o. Pewnie jakoś tak będę siedział. Fajnie tutaj by się jechało. Tego chyba kupię, tego K R S-kę. No. Zresztą, no, nawet miałem tego kupić. Kupiony! Pokażę wam od, go od środka. Spawn. Poltrans. Ładnie, pięknie. Widzicie? Jedziemy jeszcze z jakąś szybką traskę? Lecimy sobie, widzowie? Dawajcie. Musimy, lecimy sobie jakąś szybką traskę fajną. No. No. O nie, ja nie chcę, żeby tutaj mi żaden typ siadał. Lala. Dobra, nawet bez kanara mogę jechać. Oczywiście, jak... No. No ale... A proszę, nauczcie się jeździć. Tylko to od was chcę. Tylko to. Jedziemy do Malechowa. Teraz... Chcę zobaczyć, ile tu ludzi się mieści. Chociaż tutaj nie będzie się dużo mieściło w tym Smardzewie, bo zapewne tutaj nikt nie mieszka na takim zadupiu.
No nie wiem. Taki ciekawy tego wam powiem jestem. sto dwadzieścia trzy na godzinę, spoko to taka... Fajne dźwięki. W ogóle. Słuchamy wydechu. Uuu, ty, tutaj fajnie. A tutaj fajnie. Ja sobie wejdę, widzowie, w mojego YouTube'a. Pozwólcie. Już wam mówię, ile mamy. Ten. pięćdziesiąt dwa subskrypcje. I tutaj wyświetla wam się osoby, które oglądają bez subskrypcji. Teraz. Jest nawet na YouTube Studio, teraz wejdę na telefonie. YouTube Studio. Co chcesz, jaki typie? Ulgowy. A jasne, już ci drukuję, typie. Muszę coś nagrać w końcu. Patrzę się na telefon, ten nie chce mandatu dostać też. To jest tak głupie, że nie można tutaj drzwiczki otworzyć. A teraz widzę, ludzi to będzie sporo do tych sprawdzenia tych biletów. Tak mówię. Panel. Gdzie się sprawdza subskrypcja? Widzę, że jakiś gościu napisał na fish filmiku. Eee, spoko filmik, dziękuję, dziękuję. Eee, kopiemy chunk na R G M C, e, fajny film, dzięki.
No, sterowanie myszką mi się cały czas wybija. No ja pierdzielę, no czemu awaryjki? Typie. O. Zaraz się pojechały. No chociaż pięćset subów musimy, e, chci- chciałbym wbić. Jezu, no czemu? W tym odcinku to na tyle. Po prostu jak się wam podobało, łapencja w górę i subacja. No i powolutku wam powiem. Pa, pa. No dobra, widzowie, pa, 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 pa widzowie. Napiszcie, jeżeli chcecie odcineczek dwa zero z P C D, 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 D.